How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window.
Hej, cześć, siemano, witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie. Jestem Dominik Play Games, a dzisiaj zagramy sobie znów Skywarsy. I tak, ilu nas już jest? Nas pięciu. Jeszcze trzydzieści sekund. Poczekamy. O, sześć osób, siedem osób. <clears throat> No, no bez kitu. Dobra, jak mamy czekać, dobra, już dwadzieścia sekund, to można poczekać. Yy. Mm. Dobra, dziesięć sekund do końca. Mam nadzieję, że nam dobre itemki nam się trafi. Taką mam nadzieję. I... O nie, wiem, co to za mapa. To jest takie głupie. Dobra, zbierzemy drewno i idziemy do jakiegoś typka. E, jakiś typek tam idzie, zaraz go trzeba będzie jakoś strącić. Nie wiem jak, ale go strącimy. Szybko te drewno kop. Będziemy tam pierwsi. <gasps> Jak on to zrobił? Nie, to jak nie można iść, to idę na środek. Nikt nam nic nie, nie robi. Dobra, szybko na środek. Szybko. Skoczymy. Jesteśmy. Mamy dobre ity w miarę. Dobra, założymy sobie. Posegregujemy. Już nie. To ma być... Dobrze jest, dobra. Dobra. Pasowałoby ich do jakiegoś kolesia. Kolesia. Tylko musimy to przybliżyć. I zapinkalać to na godzinę. Zebrać trochę drewna.
Ktoś nas zbił, to jest nie fair. Także pierwsza mapa nieudana i jedziemy na następną. O, widzę, że na dwanaście osób to trochę to jest. Jak widzicie, mamy pięćdziesiąt pięć sekund do rozpoczęcia, więc robię malutkie cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, jestem po cięciu. Zostało dwadzieścia sekund, piętnaście. To jest ta sama, nie? To jest inna i chyba wiem, jakie będą itemy. No bez kitu typek wyszedł sobie. Znowu pięć, no. Aha, spoko. Alan wyszedł, a jakiś... No, no bez przesady, wchodzą i wychodzą. dwadzieścia sekund zostało. Please nie wychodźcie. Bo mam odcinek i proszę nie przedłużać go. Steve. Dobra, gramy. Jakie mamy itemki? No spoko, przynajmniej mamy enderperłę, to możemy na środek od razu się tepnąć. To zapylamy. Perła. Jezus Maria, żebym się bał, że nie trafimy. Ale jesteśmy na środku. Bierzemy wszystkie itemy. Szybko. Nic nie zostawiamy. Zaraz posegregujemy. Idziemy wyrzucić niepotrzebne itemy. Tak, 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 tak. Tak, tak. I myślę, że tak. <gasps> Nie! No bez przesady. Miałem takie dobre itemy. Przynajmniej nic nie dostał z nich. Dobra, jesteśmy na kolejnej ręce. O, to jest fajne akurat. Widzimy się po cięciu. Dobra, jesteśmy znów po cięciu. Zostało <clears throat> dziesięć sekund <clears throat> do końca. Tu są na tej mapie dwie skrzynki. No dwie chyba. No to zaczynamy. W pierwszej skrzynce prawie cały set. Zapylamy. Uuu, druga skrzynka okazała się, no powiedzieć, dwa razy lepsza. Przynajmniej mamy cały secik. Mamy, nie mamy, ale z tego też się nic nie da zrobić. A na dole mamy skrzynkę. U, jeszcze mamy trzecią skrzynkę. Ech, niby fajne rzeczy, ale mogli dodać łuk.
Eh, nie narzekać, i tak mamy dość fajne itemy. I teraz jak? Zabijać czy iść na środek? Tutaj ktoś jest? No bez kitu. Ja takich osób nienawidzę. Dobra, jesteśmy na, o, na tej samej arence. Więc możemy grać. Odcinek dopiero trwa sześć minut, więc słabo. trzy, dwa, jeden. Dobra, gramy. Jakie itemy? No spoko. Dajcie strzały, to będzie spoko. I. Dobra, mamy strzały. Uciki. Trzy perełki, więc nie narzekam, nie narzekam. Ale tu jest czwarta skrzynka, trzecia skrzynka, z tego co... Nie, nie ma. Idziemy zabić typka szybko, na luzie. Dobra, co on tu miał fajnego? Ech, widać i to te same. Nic nowego, dobra, idziemy. On ma enderpearla tam? O kurde, ma enderpearla, to jemy. Zabijamy go! Yeah! Tak się zabija. Tytuł odcinka, tak się zabija. O, mamy jeszcze dużo enderpereł. I czterdzieści pięć tych. <laughs> Przyleciał i się zabił. No, pięknie. Normalnie szacun. Ile zostało osób? Trzy osoby. Tam jest Daniel jakiś. Bijemy go, bijemy go. Przegra, przegra. Albo wygra. Ale Laura. Wygrałem? Przegrałem, ale no bez kitu. Ale tamte osoby to... To pro. Pro klepa była. <clears throat> Normalnie super było. No ale nie zawsze się wygrywa. I od razu mogę wam zaświadomić, że następny odcinek będzie z Daniel sześć sześć sześć. Link wam podam w opisie do jego kanału. Co to było? O, przynajmniej zdobyłem ten. Przynajmniej zdobyłem, no jak to się nazywa? Enchanting. Ech, no. Trudno będzie do kogoś podejść. Bardzo trudno. No przecież z takim czymś się nie da niko-, do nikogo iść. No bez przesady. Nigdzie z tym czymś nie dojdziemy. Chociaż zawsze można spróbować. Chociaż może dojdziemy. Idę po ziemię. E, dojdziemy na luzie. Chyba. Dobra. I idziemy do kolesia. Trzy. Zabić gnoja. Ja, yeah, nasz był. Co on tu miał? No słabe i ty, ale zawsze się coś przyda. Lawę rozpróbuj. A zresztą szybciej. Nie bij. Co bijesz? Widzę cię, nie bij. Pff, strzela. Na marne strzela. A, spadłeś. Trzeba było strzelać, nie było. Dobra, rozwalamy. <clears throat> Sorry. Rozwalamy. Szybciej.
I daj mi to, no. Dobra, idziemy z tego, co widzę, to pójdziemy se na środek. Chociaż się boję, bo wiadomo, że na pewno ma najlepsze ity. No ale możemy spróbować. No ja już go widzę. Ja spadam, żeby mnie czasem czymś nie knoknął. On ma ostro siedem, będzie kiepsko. Zwłaszcza przy moim eku. No to jest... Jaka kilaura! Dobra, więc teraz idziemy na, <clears throat> na ostatnią arenkę w tym odcinku. Robię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra, więc jesteśmy po cięciu. Zostało piętnaście sekund do końca. Tak, dziesięć sekund. To jest fajna arenka. Chociaż może ją wygramy, by było fajnie. Jak nam nikt nie przeszkodzi, to wygramy. Dobra, to jedziemy. O, cztery perełki. Nie no, szacun. Serio, szacun. Yy, mamy łuk, dwie strzały, na dole coś jest? Na dole nic nie ma. Czyli wiemy, ja już wiem, do kogo idę. Kurde, miał żelazny ten. Nie pomyślałem. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli Ci się filmik spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę, zasubskrybować mój kanał i skomentować. Ja lecę, trzymajcie się, na